Hejka moi drodzy, z tej strony Wasza PolishNotes i witam Was w odcinku Plan With Me. Dawno takiego odcinka nie było na moim kanale i myślę, że jest to fajny moment, żeby taki odcinek zrobić, szczególnie, że zbliża się nowy rok akademicki, a osoby, które chodzą do szkoły podstawowej czy liceum, już szkołę zaczęły, więc może chcą znaleźć swoją idealną opcję organizacji i ja dzisiaj pokażę Wam jedną z nich. Będzie to bowiem planer, ale nie byle jaki, będzie to planer cyfrowy, planer studenta, który zastąpi wszystkie moje ciężkie notatniki, które nosiłam przez bardzo długi czas ze sobą, bo wiecie, jak macie te wszystkie kalendarze, te wszystkie planery, to one są często bardzo, bardzo ciężkie i potem musicie to wszędzie ze sobą nosić, żeby widzieć, co macie do zrobienia. Jeśli chcecie coś zapisać, to zawsze ten planer musicie mieć ze sobą, czy tego chcecie, czy nie. I tutaj jest coś, co będę testować w tym roku akademickim i jest to cyfrowy planer studenta od Ogarniam Się. Ogarniam Się poznaliście już w moim poprzednim odcinku o notesie, również cyfrowym, który naprawdę uwielbiam, jest to strzał w dziesiątkę. Oczywiście Ogarniam Się ma też klasyczne planery i mnóstwo pisadeł, które Wam polecam, w tym słynne Mildlinery, ale dzisiaj pogadamy sobie właśnie o tym digital planerze, bo uważam, że jest to bardzo fajna opcja dla tych, którzy lubią planować, chcą planować tak trochę po tradycyjnemu, ale jednocześnie chcą mieć ten planer zawsze przy sobie i chcą po prostu mniej rzeczy nosić w swoim plecaku czy torbie. Jest to też świetna opcja dla tych, którzy nie są do końca zdecydowani, jaki rodzaj planeru chcą. Czy wolą roczny, czy wolą miesięczny, czy wolą dzienny, czy chcą mieć habit tracker, czy chcą mieć jeszcze coś innego. Tutaj pierwszy plus jest taki, że możecie sobie wybierać, z czego korzystacie i nie żałujecie, ojeju, gdybym nie miał tej sekcji, to mój planer byłby lżejszy. Nie. Tutaj macie tylko to, co niezbędne, jeśli nie chcecie, to nie używacie, albo w ogóle usuwacie te strony, a jeśli chcecie z nich korzystać, to je macie. Ja tutaj na przykład mam wersję dla studenta zaocznego, niestacjonarnego, więc na przykład tą sekcję z tymi zjazdami, które są takie stricte dla osób studiujących zaocznie, po prostu nie będę używać, ale w razie czego możecie od razu sobie kupić opcję dla studentów stacjonarnych. To nie jest w ogóle problem, ale ogólnie tutaj macie takie rzeczy, oprócz takiego tradycyjnego planera macie właśnie te wszystkie sekcje takie typowo studenckie i uważam, że są one bardzo przydatne, w większości na pewno będę ich używać i myślę, że może Wam się taka opcja planowania spodobać. Więc teraz pokażę Wam na przykładzie września, jak planuję sobie w takim kalendarzu i jak wypełniać to po niektóre właśnie sekcje.
Ja na przykład usuwam sobie mój planer roczny z tego względu, że wiem, że go nie będę usuwać. Nad tym wrześniowym się jeszcze zastanawiam, jeśli chodzi o taką miesięczną rozkładówkę, ponieważ ja i tak zapisuję wszystko w tym takim planerze tygodniowym. To jest taka moja ulubiona forma, dla kogoś może to być jeszcze coś innego. Wybór jest zostawiony Wam i to uważam za super. Plusem również notowania takiego cyfrowego jest to, że możecie mieszać czy to pisanie takie, wiecie, właśnie Apple Pencilem, czy jeszcze jakimś innym rysikiem, możecie zastąpić pisaniem na klawiaturze, wiecie, takie tradycyjne. Ja tutaj na przykład użyłam tej czcionki, którą robiłam na bazie mojego pisma ręcznego. Macie oczywiście nieskończoną ilość kolorów, jeśli chodzi o zakreślacze. Macie różnego rodzaju pisadła, możecie zmieniać ich grubości. Właśnie to, co nam oferują te wszystkie takie aplikacje notatkowe, czy to jest GoodNotes w przypadku produktów Apple, macie jeszcze Xudo, macie Samsung Notes, to właśnie to, że nie musicie mieć żadnych pisadeł, żeby pięknie ozdabiać swój planer. A jeśli się pomylicie, to nic się nie stanie, bo możecie wszystko usunąć sobie elegancko gumeczką i w ogóle zapominacie o sprawie, bo akurat ta wersja planera jest również dostępna jest jakby to powiedzieć, kompatybilna z aplikacjami właśnie również androidowymi, takimi właśnie jak Samsung Notes czy Xudo, także to nie jest tylko produkt dla osób z iPadem, a naprawdę gorąco to polecam, ponieważ jeszcze oprócz takiego typowego planera dostajecie okładki do tego planera, różne kolorowe. Możecie sobie wybrać taką okładkę, jaką chcecie. No i naklejki, naklejeczki różnego rodzaju z różnymi napisami. Są też świetne do planowania różnych rzeczy. Pokażę Wam to zresztą potem, ponieważ są one stricte takie zrobione pod sprawy uczelniane i szkolne. No i jeszcze tutaj muszę wspomnieć o tym, że nie musicie w końcu drukować wszelkiego rodzaju zdjęć, nie musicie się bawić w klejenie. Tutaj wystarczy, że sobie coś pobierzecie, czy to z internetu, czy jakieś zdjątko z waszej galerii i po prostu je wklejacie i już je macie w waszym planerze. Ja tutaj na przykład piekłam focaccię niedawno i postanowiłam sobie zdjęcie tej mojej focacci wkleić. Znaczy się, to nie jest moja autorska focaccia, ta jest z internetu, ale moja wygląda, powiem nawet i lepiej, żeby tutaj tak no nieskromnie polecieć. I tutaj możecie wklejać wszystko, jaki Wam się obrazek spodoba, jakie Wam się naklejki spodobają, wszystko może wylądować w Waszym planerze. Możecie sobie różne rzeczy zakreślać, podkreślać, poprawiać, dopisywać. Nie musicie się martwić, że Wam miejsca zabraknie, bo zawsze możecie sobie zmniejszyć czcionkę. Naprawdę tutaj tych opcji Jest przeogromna ilość, a dodatkowo jest to świetna opcja dla tych, którzy są tacy, wiecie, chaotyczni, niezdecydowani, zaraz coś dopisują, zaraz coś zapisują, zaraz coś muszą usunąć, to nie muszą się właśnie babrać z takim korygowaniem wszystkiego. Oczywiście możecie używać takich przyrządów, które są tutaj w tej aplikacji, jak na przykład ten brush pen, tylko on jest moim zdaniem strasznie niewygodny do używania, więc ja sobie osobiście wykorzystam aplikację, która się nazywa Phonto. Ja ją często używam do robienia moich notatek cyfrowych i tutaj ją użyję do zrobienia napisu Skup się. Macie jakiś dokument do przeczytania albo notatkę? Też nie ma problemu, też ją możecie wkleić do planera. To jest po prostu fantastyczne, że tutaj możecie dać wszystko, co potrzebujecie i po prostu wszystko macie w jednym miejscu. Tutaj mamy jeszcze Habit Tracker, tracker Waszych nawyków. Ja akurat bardzo się w to zaczęłam bawić. Przeczytałam naprawdę świetną książkę, zaraz Wam ją pokażę, więc wypisałam tutaj sobie wszystkie nawyki, które aktualnie próbuję śledzić. Jedne wychodzą mi lepiej, inne wychodzą mi gorzej. Ważne, że mam je przed oczami i mogę śledzić swoje postępy. Na przykład, czy nie zapomniałam o jakichś lekach, bo ich aktualnie dużo zażywam, czy byłam śmierdzącym leniem, czy nie, czy zrobiłam ten trening, czy nie, czy zarejestrowałam swoje posiłki w aplikacji, czy przeczytałam trochę książek, a raczej trochę stron. Jak na przykład ta, to jest książka Atomowe Nawyki. Ona właśnie opowiada o tym, jak powinno się z nawykami obchodzić i jak je w ogóle wprowadzać do swojego życia. I ja się aktualnie do tych zasad stosuję i jestem bardzo zadowolona i planer mi w tym również dużo pomaga. A teraz pokażę Wam jeszcze kilka innych kategorii, które się w tym planerze znajdują. Tutaj macie na przykład planer dzienny, więc jeśli macie jakiś bardziej skomplikowany dzień, dużo rzeczy macie do zrobienia, to to jest super opcja, bo możecie sobie wszystko godzinowo rozplanować, na przykład swoje priorytety ustalić, jeśli macie taką potrzebę, zrobić sobie listę zadań. Tutaj macie to-do listę na tej stronie. Wybór jest naprawdę przeogromny. Co mi się jeszcze podoba, to to, że mogę sobie tutaj wklejać emoji. Wiem, że to jest taka prosta sprawa, ale wiecie, jakoś tak fajnie sobie emoji powpisywać do swojego planera. Jak to był planer fizyczny, to oczywiście nie było takiej możliwości poniekąd. Po części stricte takiej planerowej i habit trackerowej, <laughs> jeśli mogę to tak nazwać, przychodzi część typowo studencka. Zaczynamy od strony z najważniejszymi informacjami. Tutaj możemy sobie zapisać nazwę naszego kierunku, jeśli jest bardziej skomplikowana i ją zapominamy. Na przykład moja, no po jakimś czasie się przyzwyczajam, ale jednak niektórych <laughs> rzeczy nie pamiętam.
Mamy tutaj jeszcze informacje, czy to o naszym wydziale, czy o uczelni. Możemy też tutaj wpisać najważniejsze informacje dotyczące czy to biblioteki, czy godzin otwarcia dziekanatu, chociaż z dziekanatami to różnie bywa. Tak czy siak to jest miejsce, gdzie możecie sobie zapisać wszystkie informacje, których potencjalnie możecie zapomnieć. To samo się tyczy organizacji roku akademickiego, czyli wszystkich możliwych dat, kiedy jest sesja zimowa, kiedy jest sesja letnia, kiedy się uczymy, kiedy nie. Jest na to cała strona, ale ja byłam na tyle śmierdzącym leniem, że postanowiłam sobie po prostu zrobić screena ze strony i wrzucić zaraz obok. Jest to jakieś rozwiązanie, ale jeśli chcecie mieć bardziej estetycznie, to oczywiście możecie to wszystko uzupełnić po lewej stronie. Ja jeszcze dodałam sobie rysuneczek, dodałam sobie gwiazdki, ale to też jest fajna rzecz, że macie wszystko właśnie w jednym pliku i ten plik możecie też mieć na przykład na swoim telefonie, więc nie musicie cały czas nosić ze sobą tabletu, żeby wiedzieć, o co chodzi i co musicie na przykład zrobić, bo cały plik zapisuje Wam się na dysku Google czy na iCloudzie i dzięki temu macie stały dostęp do wszystkich informacji. Jak przystało na planer dla studenta, jest też miejsce na plany zajęć. Ja swojego jeszcze nie znam, ale wkrótce poznam, ale pokażę Wam, jak sobie taką stronę wypełnić. Tak jak już wcześniej mówiłam, macie dostęp do wszystkich pisadeł, które są w aplikacji i w związku z tym również wszystkich kolorów. Macie nieskończoną liczbę zakreślaczy, więc szkoda by było ich nie wykorzystać, nie użyć w jakiś sposób, więc ja pozaznaczam osobno wszelkiego rodzaju przedmioty właśnie na inny kolor. Jest też osobna sekcja na przedmioty, gdzie możecie wpisać nieco więcej informacji, prawda, na przykład godziny albo budynek, w którym się znajduje dany przedmiot, jakiego macie wykładowcę. Ja tutaj zrobiłam profesora Dziamdziama, no bo nie będę podawać prawdziwego nazwiska mojego profesora. Nie wiem, jakie godziny biura ma profesor Dziamdziam, nie wiem, jak się z profesorem Dziamdziamem skontaktować. No ale tak czy siak to wszystko możecie sobie bezproblemowo zapisać. A tak ogólnie to gorąco Was zachęcam, jeśli jeszcze nie zaplanowaliście swojego roku szkolnego czy akademickiego, to siąść teraz, pomyśleć, jak chcielibyście, żeby Wasz planer wyglądał. Może to jest właśnie rozwiązanie dla Was, albo chcielibyście coś jeszcze zawrzeć w swoich planach. Macie na przykład jakieś dodatkowe aktywności, które warto byłoby zawrzeć właśnie w takim organizerze. Po prostu pomyślcie, zastanówcie się. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie dla Was inspiracją, żeby się za tą rzecz zabrać, żeby się ogarnąć i żeby się po prostu zainspirować.
A teraz pokażę Wam jeszcze stronę Obecność na zajęcia. Jeśli jesteście osobami, które jeszcze pracują albo mają jakieś zajęcia dodatkowe, tak jak wcześniej wspomniałam, albo inne obowiązki i często Was nie ma, a Wasi prowadzący są bardzo surowi i chcą, żebyście wszystko odrabiali, to to jest właśnie ta sekcja dla Was, gdzie możecie takie rzeczy zrobić. Co jeszcze Wam tutaj pokażę, to bardzo fajną stronę, ona się nazywa Projekt i tutaj jeśli macie na przykład jakieś prezentacje do zrobienia, albo tak jak ja ostatnio miałam kawałek pracy magisterskiej do napisania, to tutaj możecie sobie wszystko uzupełnić. Macie miejsce na deadline, macie miejsce na cały plan działania, dzięki czemu już więcej tego wszystkiego nie zapomnicie. A tutaj Wam jeszcze pokażę fajny bajer. Na końcu oprócz miejsca na Wasze notatki znajduje się też miejsce na Wasze naklejki. Jak to działa? Wklejacie sobie tutaj jakiś obrazek z internetu. Ja po prostu wpisałam stickers na internecie, żeby mi się pokazały właśnie jakieś takie przykłady naklejek. I teraz wystarczy, że sobie wytniecie taki kawałek tej naklejki, jaki Wam się podoba. Ja na przykład biorę tego pieska z górnego lewego rogu i zaraz go sobie wkleję do innej strony. Wystarczy sobie go teraz skopiuję i wkleję w zupełnie inne miejsce i tak możecie sobie zrobić cały, że tak powiem, segregator z naklejkami, a nie wydacie na to nawet złotówki, nawet złamanego grosza, więc to jest poniekąd kolejna oszczędność kasy. Uważam, że to jest naprawdę świetna opcja dla tych, którzy lubią mieć zakupy na lata. Tutaj macie zakup na cały rok akademicki, jeszcze nawet z kawałkiem, bo oczywiście tutaj te miesiące zaczynają się nieco wcześniej i kończą nieco później, żebyście nadal mogli z takiego kalendarza sobie korzystać, co również uważam za bardzo duży plus. Tak czy siak jest to naprawdę fajne rozwiązanie i jak widzicie, możecie sobie tutaj wszystko zapisać, a następnie zsynchronizować sobie dane tak, żeby mieć zawsze pod ręką. I oczywiście sam planer jest bardzo estetyczny i możecie go sobie na różne sposoby spersonalizować. Także jeśli jesteście zainteresowani taką opcją, to ja Was odsyłam na stronę Ogarniam Się, dam Wam link w opisie, żeby Wam było łatwiej. Tam możecie zobaczyć, jak to wszystko wygląda, a nawet dostać darmową próbkę, żeby zapoznać się poniekąd z tą rozkładówką. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące planowania cyfrowego, to dajcie mi oczywiście znać w komentarzu. Ja z przyjemnością na wszystkie pytania odpowiem. Zaglądajcie też na mojego Instagrama, gdzie będę na bieżąco wrzucać, jak mi planowanie w moim nowym cyfrowym notatniku idzie. I oczywiście zapraszam też Was na mojego TikToka. Do zobaczenia i cześć, cześć!